Karol III zezwolil na zerwanie tradycji ksiaze George inne dzieci Williama z waznym zadaniem. Król Karol III coraz mocniej krystalizuje swoje oczekiwania i pomysły na zblizajaca się wielkimi krokami koronację. Będzie to pierwsze tego typu wydarzenie w Wielkiej Brytanii od kilkudziesięciu lat. Wiec czeka nas sporo usprawnien. Zwłaszcza, że Karol już zdazyl pokazać się jako ostrozny reformator pewnych pozostalych po Elzbiecie II rozwiązan, co niekoniecznie zawsze przynosi mu popularność wśród poddanych. A ponieważ sporo do powiedzenia w temacie koronacji maja też książę William i Kate Middleton, to od dawna można było się spodziewać, że rolę do odegrania w tym wszystkim dostana też ich dzieci, księżęta George, Charlotte i Louis. Media własne rzucili nowe światło na tę sprawę i plan Karola III wygląda niezwykle interesująco. Szykuje się spore odejście od tradycji. Niedawno pojawiły się informacje na temat składu królewskiego orszaku, a teraz poznaliśmy dodatkowe szczegóły samej ceremonii. Jak podaje The Times, po raz pierwszy w historii telewidzowie będą mogli śledzić akt namaszczenia nowego króla świętym olejem. Wszystko dzięki specjalnemu baldachimowi z półprzezroczystym dachem. Kolejne odstępstwa od tradycji czekają nas w dalszej części programu koronacji. Nowy władca zezwoli księciu George'owi, a także księżniczce Charlotcie i księciu Louisowi na towarzyszenie sobie w drodze ze świątyni Westminster Abbey. Wcześniej obecność dzieci w tej części wydarzenia była zabroniona. Misja potomstwa księcia Williama i Kate Middleton będzie o tyle ważna, że opuszcza kościół tuż za Karolem III i królowa małżonka Camilla. Tuż za nimi będą rodzice. A w dalszej kolejności z Westminsteru wyjda księżna Anna z mężem, książę Edward z żona oraz księżęta Ryszard i Michał, obaj z małżonkami, i księżniczka Aleksandra. Wszyscy royalsi w dalszej kolejności wsiada do odpowiednich powozów, czyli jego żona pojada złota karoca, która przewioza cała rodzinę do pałacu Buckingham. Co ciekawe, zdaniem Daily Mail jakieś zadanie na czas koronacji dostana też być może nastoletnie dzieci Camilli. Na czym ukochanej Karola III podobno bardzo zależy. W zasadzie zamknięte wydaje się z kolei pytanie o udział w całym przedsięwzięciu księcia Harry'ego i Meghan Markle. Choć według ostatnich doniesień im z kolei zależy na włączeniu w koronację mającego urodziny tego samego dnia księcia Archiego.